Cześć! Pod filmem z tipem numer 2 obiecałem Wam, że pokażę Wam wzornik, jaki przygotowałem sobie, rozpoczynając współpracę z lakiernią proszkową. Wzornik przygotowany był w ten sposób, że zrobiłem sobie próbne szlifowania, zaczynając od tarczy, grubej tarczy do szlifowania szóstki, a kończąc na włóknie. Jak wyszło to po piaskowaniu i po malowaniu? Pierwszy typ był wykonany tarczą szóstką i szlifowałem w jednym kierunku. Tak wygląda efekt po piaskowaniu i malowaniu. Drugi typ był wykonany również tarczą szóstką, ale szlifowałem w dwóch kierunkach. Wygląda to nieco lepiej, ale również widoczne spore zagłębienia w materiale. Trzeci typ wykonany był tarczą dwójką. Tutaj już właściwie mniej tych ubytków, ale widać, że w miejscu, gdzie tarcza zawracała, jednak ten materiał bardziej został zebrany i są widoczne ślady. Kolejny typ, fibra o gradacji 36. Tu właściwie widać delikatnie, jeszcze można by było się przyczepić, widać delikatne dołki, ale już wygląda to całkiem nieźle. Kolejna fibra o mniejszej gradacji i właściwie od tego momentu już nic nie widać, zarówno lamelka, jak i włókno. Tutaj widać efekt po piaskowaniu i malowaniu. Dzięki, to tyle ode mnie na dzisiaj. To jeszcze dalszy etap projektu z tipu numer 2. Cześć!